Trzecia seria gier P G N I G Super, Orlen Superligi Mężczyzn, a w niej spotkanie Argedu Rebud Ostrowi, Ostrów Wielkopolski z Piotrkowianinem Piotrków Trybunalski. Kamil Gapiński, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na ten właśnie mecz. Na półlewym Ksawery Gajek, powoływany już do reprezentacji Polski. No, dla niego to też ważny sezon, bo myślę, że to takie rozgrywki, w których ma potwierdzić swoją klasę, pokazać, że jest zawodnikiem na wysokim poziomie. Znakomite to dogranie dokoła od Kamila Adamskiego. Ładne indywidualne wejście, no i właśnie Kamil Mosiołek. Grali ze sobą dwa sparingi latem, oba wygrane przez zespół Macieja Nowakowskiego. Jeden wyraźnie, jeden tylko jedną bramką. Mikołaj Krekora po raz pierwszy pomiędzy słupkami bramki drużyny gospodarzy. No i teraz pytanie, czy pokaże nam ten doświadczony golkiper jakąś spektakularną Robinsonadę. Piotr Swat naprzeciwko niego, pierwsze tempo i proszę, Krekora ze skuteczną interwencją. Sygnalizacja gry pasywnej, Gajek, Szpera, znakomicie zamknął tam nogi Damian Chmurski. Marek Szpera, siedem do czterech. Mosiołek znakomicie popracował blok, który zatrzymał Pawła Kowalskiego. No i kapitalnie tutaj. Bramka numer dziesięć dla jego drużyny. Szybko i przede wszystkim skutecznie odpowiada Kamil Mosiołek. Jeszcze tam ucierpiał w starciu z jednym z ostrowskich obrońców. Natomiast najważniejsze z punktu widzenia Piotrkowianina to, że błyskawicznie odpowiedzieli. Nie zdążył Kamil wrócić, ta strefa rozciągnięta. Błyskawicznie wykorzystuje to Artur Klopstek. Marcin Matyjasik czy Mikołaj Krekora drugi raz broni rzut karny. Fenomenalny jest dzisiaj Mikołaj Krekora. Grzesik jest już Surosz. Grześkiewicz, dobrze, bardzo ładne, odważne wejście, które zaowocowało bramką numer osiem dla jego drużyny. Łyżwa miał tam miejsce i czas, uznał jednak, że poda piłkę do prawej strony, gdzie już był Artur Klopstek. Indywidualne wejście i po raz kolejny nieskutecznie Paweł Kowalski. Grzesik, prawa strona, no w dosyć łatwej sytuacji nie rozrzucił zbyt dobrze tej piłki. Kończy nam się, proszę Państwa, pierwsza połowa meczu. Grzyśkiewicz. Mosiołek, doszedł już Kamil do siebie po tym uderzeniu w twarz. W pierwszej połowie meczu Mosiołek nabiera rozpędu.
Surosz, Żyśkiewicz, ależ tam kapitalnie zmieścił. Sygnalizacja gry pasywnej. Nerwowość wkrada się w szeregi gospodarzy, prosty błąd. Jak będzie z kontratakiem Wawrzyniak, on tutaj do końca sami, proszę. Ależ bramka. Kamil Adamski. Grzesik do prawej strony. Grześkiewicz, jeszcze teraz zagrana ta piłka na lewą flankę. Ładna zespołowa akcja. Gajek. Jeszcze raz do Krivokapicia, którego na pewno bardzo uważnie będą obserwować kibice. Większość kibiców w Ostrowie Wielkopolskim obserwuje już te ostatnie fragmenty gry na stojąco, ciesząc się z tego, że ich zawodnicy wrócili do gry. Sygnalizacja gry pasywnej Krivokapić. No chyba taki pierwszy jego błąd większy e, popełniony w tym meczu, ale już też w momencie, w którym nie będzie mieć to wielkich konsekwencji. Bramka numer dwadzieścia pięć zdobyta przez gości. Krivokapić chyba za dużo tych kroków tutaj zrobił. Jakby zapomniał, że w piłce ręcznej się kozłuje z tych emocji Czarnogórzec. Ale myślę, że można mu to wszystko wybaczyć. Czy jeszcze zdołają trafić? Nie. dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Takim wynikiem kończy się mecz trzeciej serii gier. Mamy pamiątkowe zdjęcie, mamy nagrodę dla e, Przemysława Urbaniaka, który był M V P. No trochę jestem tym wyborem, prawdę powiedziawszy, zdziwiony, ale właśnie on został w aplikacji Orlen Superligi wybrany numerem jeden tego wieczoru. Kamil Gapiński, dziękuję Państwu bardzo gorąco. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia przy okazji kolejnych superligowych starć.